Dzień dobry Państwu. Chciałbym opowiedzieć dzisiaj o pewnym człowieku, którego spotkałem przed laty, już jako dojrzałego, znacznie dojrzałego człowieka, a który opowiadał mi część swojego życia, część, którą uznał za najważniejszą dla siebie. Otóż sięgnął do swojej młodości, do czasu, kiedy był silny, sprawny, bardzo wysportowany i uprawiał szereg różnych dziedzin sportu. Odnosił w tym znaczne sukcesy, nie tylko na skalę ogólnopolską, ale również na skalę europejską. W domu aż roiło się od medali, od pucharów, dyplomów i zapowiadało się, że ten człowiek, oprócz tego, że był świetnym pracownikiem w swoim zakładzie, to będzie osiągał coraz to większe sukcesy sportowe również na skalę światową. I wtedy stało się coś, czego on na początku nie przewidział, a co powoli, powoli dawało o sobie znać coraz mocniej. Otóż okazało się, że ma dziurawą duszę. Tak, ten człowiek stwierdził, że w jego wnętrzu, że w jego duszy pojawiła się pewna dziura, której on nie jest w stanie w żaden sposób wypełnić. A starał się. Starał się. On miał dość środków, aby móc bawić się, jeździć, zwiedzać różne strony, aby móc sięgać po różne rzeczy, które sprawiają człowiekowi przyjemność, chociaż niekoniecznie są zdrowe. I on z tego wszystkiego korzystał. Ale im więcej korzystał i starał się ową dziurę unieczynnić, tym bardziej ona dawała mu się we znaki. I w końcu zrozumiał, że tak naprawdę potrzebuje Boga. I kiedy tylko zwrócił się w jego stronę, to stała się rzecz zdumiewająca. A kiedy on opowiadał o tym i kiedy wspominał, jak bardzo teraz jest szczęśliwym człowiekiem i jak bardzo Bóg wypełnił właśnie ten ubytek w jego duchowym wnętrzu, to od razu przypomniała mi się pewna historia opisana przez Łukasza w jego Ewangelii w rozdziale 19. Zaraz na początku tego 19 rozdziału Łukasz pisze o Panu Jezusie, że przechodził przez Jerycho. I oto pewien człowiek imieniem Zacheusz, przełożony nad celnikami, człowiek bogaty, pragnął widzieć Jezusa, kto to jest, lecz nie mógł z powodu tłumu, gdyż był małego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wszedł na drzewo sykomory, aby go ujrzeć, bo miał tędy przechodzić.
Informacje podane tutaj są wyjątkowo lakoniczne, ale mimo to wystarczają, aby zorientować się, jaki jest tutaj problem. Otóż mamy do czynienia z człowiekiem, który jest bogaty, tak jak to tekst ewangeliczny podaje, a oprócz tego możemy przypuszczać, że jako celnik i przełożony jeszcze celników, to naprawdę nie brakowało mu środków materialnych, ale z drugiej strony z całą pewnością był to człowiek cierpiący. Z jakiego powodu? No choćby z tego niewysokiego wzrostu, co z pewnością było powodem różnych kąśliwych uwag ze strony otaczających go ludzi. Mało tego, ta profesja jego, a więc był celnikiem, z pewnością nie przyczyniała mu życzliwości. No bo kto lubi ludzi, którzy pobierają opłaty? Na dodatek jeszcze trzeba wspomnieć o jego kolaboracji, bo przecież Izrael wtedy jest pod okupacją rzymską, a on jako urzędnik, człowiek, który jest przełożonym celników, jest na usługach okupanta. A więc z całą pewnością i to nie podobało się jego otoczeniu i z pewnością wiele, wiele różnych niepochlebnych uwag usłyszał na swój temat. Więc z jednej strony mógł sobie pozwolić na wiele, z pewnością na więcej niż przeciętny człowiek z jego otoczenia, ale z drugiej strony czuł jakiś ból, czuł jakąś pustkę duchową, bowiem jak czytamy, on pragnął widzieć Jezusa. A więc pragnął zobaczyć tego wiejskiego nauczyciela, o którym słyszał, że chodzi, że naucza, że są to rzeczy zdumiewające, że są to rzeczy wspaniałe, że przepięknie mówi na temat Królestwa Bożego. I Zacheusz zapragnął tego, zapragnął posłuchać. Widać stąd, że nie wystarczało mu zwykłe życie dorobkiewicza, że nie wystarczały mu duże środki, które zgromadził, ale potrzebował czegoś więcej. Potrzebował ukojenia duszy, potrzebował załatania tej dziury, która w jego duchowym wnętrzu powstała. No i teraz zaczyna realizować to pragnienie, usłyszawszy, że Pan Jezus właśnie ma przechodzić przez Jerycho. I jak czytamy, Pobiegł, wszedł na drzewo sykomory, aby go ujrzeć. O, widzimy, że ten człowiek naraził się na spore kłopoty, bo przecież z pewnością nie brakło takich, którzy wyśmiewali go, szydzili, może nawet tam jakiś dzieciak kamieniem uderzył też. No bo to gretka, prawda? Widzieć takiego urzędnika na drzewie wypatrującego zbliżającego się Jezusa. Ale jednak widać, że Zacheusz nie zwracał uwagi na te rzeczy, na te kąśliwości rozmaite. Nie zwracał uwagi, ponieważ jego dusza wymagała uleczenia i on zdawał sobie sprawę z tego, że ani on sam, ani nikt inny nie potrafi tego zrobić, a cała nadzieja jego została ulokowana właśnie w Jezusie. I był przekonany, że bodaj tylko zobaczyć Jezusa, to już może wystarczy, aby to życie jego nabrało rumieńców, aby to życie jego przestało być tak beznadziejnie puste. Czytamy dalej, że gdy Jezus przybył na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, Zacheuszu, zejdź śpiesznie, gdyż dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Muszę się zatrzymać w twoim domu. Było to dla wielu oburzające. I to oburzenie zostało od razu wyrażone przez niektórych. Bowiem widząc to, wszyscy szemrali, mówiąc: do człowieka grzesznego przybył w gościnę. To jest ciekawe, że do dnia dzisiejszego niektórych bardzo boli, bardzo boli to, że inni chcą lepszego życia, że chcą skończyć z pewnymi złymi praktykami, że pragną to zmienić. Niektórym bardzo to przeszkadza i gotowi są wiele zrobić, żeby innym uniemożliwić, aby stali się lepszymi. Ale Zacheusz, nie zwracając uwagi na to wszystko, jak czytamy, zszedł śpiesznie i przyjął Jezusa z radością. Widać to pragnienie spotkania się z nauczycielem, nadzieja położona w Jezusie. To było tak silne, że gotów był znieść różnego rodzaju publiczne upokorzenia i nic nie odwiodło go od zamiaru spotkania się z Jezusem.
Bóg do dzisiejszego dnia potrafi w taki sposób pociągać ludzi do siebie, w sposób nadzwyczajny, w sposób trudny wprost do bliższego określenia. Przypominam sobie pewną osobę, która opowiadała mi swoją drogę do nawrócenia i wspominała, że w pewnej chwili, w pewnym okresie swojego życia zaczęła odczuwać przemożne pragnienie czytania Biblii. Miała Biblię, ona leżała na półce, w szafce, ale do tej pory nie korzystała z tego. Tymczasem to pragnienie stawało się coraz mocniejsze i w końcu ta osoba mówiła, że trudno jej było nawet przejść koło tej szafki z książkami, ponieważ czuła, jakby żar bił od Biblii. I w końcu zaczęła czytać. No i życie zaczęło się zmieniać. Podobnie jak to miało miejsce w przypadku Zacheusza. A więc Zacheusz został przez Jezusa zaskoczony. On chciał tylko popatrzeć sobie na mistrza, a tymczasem mistrz zwrócił się do niego tymi pięknymi słowami: Zacheuszu, zejdź śpiesznie, gdyż dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. Oczywiście nie był to żaden przymus rozumiany w taki bardzo prosty sposób, ale to było wewnętrzne pragnienie. To była odpowiedź na wewnętrzne pragnienie Zacheusza. Tak jak on zapragnął się spotkać z Jezusem, tak Jezus jeszcze bardziej zapragnął spotkać się z tym, który chciał załatać swoją życiową dziurę w duszy. I do tego spotkania szczęśliwie dochodzi. Do tego spotkania dochodzi i jesteśmy tutaj w pewnym kłopocie, bowiem nie mamy opisu tego, co działo się w czasie uczty w domu Zacheusza. A z pewnością bardzo chętnie byśmy przeczytali relacje, o czym tam mówiono, jakie treści były poruszane. Ale niezależnie od tego, co to było, to skutki nie dały na siebie długo czekać. I czytamy dalej, że w pewnym momencie, w czasie trwania tej uczty, Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę majątku mojego daję ubogim, a jeśli na kim co wymusiłem, jestem gotów oddać w czwórnasób.
Jestem gotów oddać w czwórnasób, czyli po prostu czterokrotnie. Zwróćmy uwagę, co dzieje się z Zacheuszem, co dzieje się z człowiekiem, który wpuścił Jezusa do domu, który zaczął z Jezusem rozmawiać, który zaczął z Nim po prostu być. Oto czytamy pierwszą deklarację. Zacheusz mówi: połowę majątku daję ubogim. Ja wiem, możemy powiedzieć, no stać go było. To był człowiek bogaty. Na pewno. Tym niemniej, czy każdego bogatego stać na to, aby połowę majątku rozdysponować ubogim? To chyba nieczęsto się zdarza. A Zacheusz? Wystarczyło spotkanie z Jezusem, by ten człowiek od razu złożył tego rodzaju deklarację. Połowę majątku rozdaje ubogim. Ale to jeszcze nie wszystko. To jeszcze nie wszystko, bowiem mówi, jeśli na kimś coś wymusiłem, to gotów jestem zwrócić czterokrotnie. To była bardzo poważna deklaracja. Bardzo poważna. Bo ona oznaczała, że teraz Zacheusz będzie honorował wszelkiego rodzaju roszczenia, jakie mogą się pojawić pod jego adresem. A więc jeśli by ktoś na przykład przyszedł następnego dnia, czy za tydzień, czy jeszcze później i powiedział: Zacheuszu, ja tutaj przed laty przechodziłem przez Jerycho i ty wtedy pobrałeś ode mnie więcej niż należało. Ty wymusiłeś na mnie dodatkowe opłaty. To było tyle, a tyle. W związku z tym oczekuję, że ty teraz wypełnisz swoją obietnicę i zwrócisz mi 4 razy więcej. Oczywiście można by zapytać, no dobrze, ale czy taki ktoś ma jakiś dowód na to, że to jest słuszne roszczenie? No, bądźmy szczerzy, żaden łapówkarz nie wystawia certyfikatów, nie daje zaświadczeń, ile pobrał. Po prostu chowa do kieszeni i tyle. Tymczasem Zacheusz, deklarując gotowość oddania wszelkich roszczeń czterokrotnie, naraża się na to, że przyjdą teraz ludzie, że pojawią się jacyś filuci, którzy będą żądali od niego rzeczy, których żądali w sposób niesłuszny po prostu, którzy będą wmawiać mu, że kiedyś coś tam od nich wymusił, wyłudził i teraz w związku z tym im należy się zwrot.
Ale wiadomo było, że nikt nie jest w stanie tego udokumentować. A mimo to Zacheusz stawia tak tę sprawę. No, można by zapytać, dlaczego, co się z tym człowiekiem dzieje? No, dzieje się wiele, bo tak jak mówiliśmy przed chwilą o tej nadzwyczajnej ofiarności, to w tej chwili musimy wspomnieć o czymś jeszcze. To ta gotowość czterokrotnego zwrotu nie wzięła się tak ni z tego nizowego. To ma głębokie uzasadnienie, ponieważ w drugiej Księdze Mojżeszowej, czyli w Księdze Wyjścia, znajdujemy przepis, który powiada: jeżeli ktoś ukradnie wołu lub owce, a potem je zarżnie lub sprzeda, odda 5 wołów za wołu, a 4 owce za owce. A więc ustanowiony był jeszcze w czasach Mojżesza, prawda? A więc około 1400 lat przed tą historią, którą teraz relacjonuje nam Łukasz, ustanowiony był przepis, który mówi o tym, jak powinien być wykonywany zwrot w przypadku kradzieży. I Zacheusz tutaj sięga do tego przepisu i mówi, to co ja przywłaszczyłem w nieprawy sposób, to ja gotów jestem teraz czterokrotnie zwrócić. Popatrzmy, co się dzieje z człowiekiem, który wpuścił Jezusa do swojego domu. Z człowiekiem, który dał Jezusowi szansę na spotkanie. Z człowiekiem, który po prostu się nawrócił. Ten człowiek staje się ofiarny, prawda? Ten człowiek reguluje swoje zobowiązania. I ten człowiek opiera się teraz w swoim życiu, w swoim postępowaniu na Słowie Bożym, na tym, co Bóg powiedział. I do dzisiejszego dnia tego rodzaju rzeczy mają miejsce. Ilekroć człowiek nawraca się szczerze, rzetelnie do Boga, to staje się człowiekiem ofiarnym. Gotów jest świadczyć innym ludziom naprawdę wiele, a przede wszystkim gotów jest na Słowie Bożym, na Piśmie Świętym opierać całe swoje życie. Chrystus na to reaguje w przepiękny sposób. Pan Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem domu tego, ponieważ i on jest synem Abrahamowym. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło.
Przyszedł Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. A więc intencją Bożą jest ratować, a nie dobijać. To nie znaczy, że Bóg nie zwraca uwagi, to nie znaczy, że Bóg mówi tylko to, co miłe, przyjemne. Nie, Pan Bóg potrafi człowiekowi poprzez sumienie zwrócić uwagę na różne błędy, które człowiek popełnia. Ale czyni to po to, aby człowieka ratować, aby on nie zginął, pozostając w grzechu. Zacheusz wpuścił Jezusa do domu i zaczęły się dziać zdumiewające rzeczy. Ten człowiek po prostu się nawrócił. Niezależnie od tego, jak pojmowalibyśmy nawrócenie i jak staralibyśmy się zdefiniować je od strony teologicznej, to bezsprzecznie faktem jest, iż człowiek nawrócony staje się inny. Człowiek nawrócony zaczyna się inaczej zachowywać. Ten, który do tej pory miał ręce skierowane przede wszystkim do siebie, w tej chwili przyjmuje inną postawę. W tej chwili gotów jest rozdawać, a nie brać. Ten człowiek na podstawie Słowa Bożego opiera swój los. Ten człowiek na podstawie Słowa Bożego definiuje teraz to, co dobre i to, co złe. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Najbardziej zdumiewa mnie w tej historii nie tyle może samo nawrócenie, bo ono, no cóż, ono zawsze jest pewną tajemnicą. Nie jesteśmy w stanie dokładnie tego opisać, możemy pewną sekwencję zdarzeń podać, ale to, co dzieje się w ramach nawrócenia tam w środku, w duszy człowieka, to zawsze jest pewną tajemnicą, ale zawsze to wynika z autentycznego spotkania z Jezusem. I to, co teraz jest szczególnie zastanawiające, to fakt, iż nikt inny nie zaprosił Jezusa do siebie do domu. Oprócz Zacheusza, tam przecież było wielu ludzi, którzy byli świadkami tego wydarzenia. Nikt inny nie powiedział: Panie Jezu, a może wobec tego jutro do mnie przyszedłbyś do domu? To ja cię zapraszam na obiad czy na kolację.
Dlaczego nie było chętnych? Czy wszyscy byli zdrowi? Czy wszystkie dziury w ich duchowym wnętrzu były załatane? Czy nikt nie cierpiał z powodu choroby, czy z powodu innych losowych zdarzeń? Z całą pewnością nie brakowało ludzi w potrzebie, a jednak nikt nie zaprasza Jezusa. Dlaczego? Tego nie wiem. Przyczyny z pewnością były różnorakie. Ale sądzę, że ludzie, którzy widzieli to, co się dzieje z Zacheuszem, mogli zacząć kalkulować. Mogli zacząć zastanawiać się, czy to nie jest zbyt wysoka cena. Czy nie zapłacę zbyt wiele za spotkanie z tym człowiekiem, za spotkanie z Jezusem. Czy to się naprawdę opłaca? Dzisiaj też ludzie kalkulują. Kalkulują, czy chrześcijaństwo się opłaca, czy bliskość z Jezusem się opłaca. Może lepiej trzymać go na pewien dystans. Może niech za bardzo nie ingeruje w moje życie, bo przecież Jezus ingeruje dosyć mocno. Kiedy czytamy Pismo Święte, to widzimy, że Bóg zainteresowany jest nie tylko tym, czy człowiek przestrzega dekalogu, ale również z jakim towarzystwem przestaje. Bóg zainteresowany jest tym, co człowiek je, czego nie je, jak spędza wolny czas, czym się zajmuje. Bóg jest jak dobry ojciec, jest zainteresowany wszystkim, co jego dziecko robi. To zainteresowanie nie wynika tylko z próżnej ciekawości. To nie jest ten powód. Bóg jest zainteresowany, ponieważ chce nas jako swoje dzieci uchronić przed złymi wyborami, bo zdaje sobie sprawę z tego, że zły wybór życiowy człowieka owocuje utratą życia wiecznego. I dlatego Bóg czasem może się wydawać, że ingeruje za bardzo, że powinien zostawić trochę więcej przestrzeni do samodzielnej decyzji. Ale my i tak samodzielnie decydujemy. Przede wszystkim decydujemy o tym, czy rzeczywiście mamy ochotę na spotkanie z Nim, na takie rzetelne spotkanie, na rzetelną rozmowę, na rzetelne rozpatrzenie swojego dotychczasowego życia. Czy będziemy mieli ochotę przyznać, że jesteśmy ludźmi z dziurawym wnętrzem, z dziurami w duszy? I czy będziemy chcieli pozwolić Jezusowi na to, aby to On wypełnił tę duchową pustkę? Bowiem duchowa pustka może być wypełniona tylko w duchowy sposób.
Ten mój przyjaciel, o którym wspominałem na samym początku, cieszy się dzisiaj dobrym zdrowiem. Jest, jakby to można powiedzieć, człowiekiem spełnionym. Człowiekiem, który znalazł swą pełnię w Jezusie. Jezus chce pustkę każdego z nas wypełnić w podobny sposób i uczynić nas prawdziwie szczęśliwymi. Nie traćmy czasu na zwłokę. Nie traćmy czasu, bo chwile mijają i nie wracają. Nie wracają. Sposobności nie będą powtarzać się w nieskończoność. Spróbujmy więc, mając w pamięci Zacheusza, który wiele wygrał w życiu, postać tego człowieka mieć przed oczami i podobnie jak on zwrócić się do Jezusa, żeby wszedł do naszego domu, żeby wszedł do naszego duchowego wnętrza i uporządkował tam wszystko, co uporządkowania wymaga. Dziękuję Państwu za uwagę.